Siemanko w dzisiejszym moim odcinku, a w tym odcinku chciałam Was poinformować, znaczy powiedzieć Wam kilku rzeczy. W tym odcinku pokażę Wam jeden dzień z mojej szkoły, czyli wczorajszy dzień, bo dzisiaj jest sobota, piątek. Wczoraj działo się niezbyt wiele, ale jedna czynność była dla mnie bardzo fajna. Była to pierwsza pomoc, w którym byłam aktorką, czyli taką aktorką, no dobra, powiem sobie w cudzysłowie aktorką, w tym filmiku byłam ofiarą, tak powiem. Ratował mnie pewien mój kolega Olek, który mnie układał w pozycji bocznej, a też reanimował fandoma. W tym filmiku będzie pokazane, jak to się robi, przynajmniej możecie się też poduczyć tego. Polecam ten filmik, mam nadzieję, że obejrzycie. A poinformuję Was, że w następnym tygodniu zagramy w grę Splinter Cell Double Agent. Jest to gra na PC. Zagramy w raczej ja zagram w nią, ale Wy będziecie to, mam nadzieję, oglądali. Więc to za tydzień, a co dalej, to mam kilka pomysłów, więc oglądajcie dalej, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco. Cześć!